Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na mini haul mierzymy ze sklepu Cellbes. Wiem, że nie mogłyście się doczekać właśnie takich filmików mierzymy już na sezon wiosenny, ale oto jestem, oto przybywam tutaj do Was. I dzisiaj pokażę Wam takie zamówienie przedwiosenne, takie będą to ubrania na okres taki właśnie jak jest powiedzmy teraz albo za niedługo nadejdzie, kiedy to pierwsze promyki słońca przedzierają się przez chmury, no ale temperatura nas jeszcze nie do końca rozpieszcza, także za chwileczkę zaczniemy sezon wiosenny, ja się już po prostu jaram. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli lubicie tego typu filmiki, jeśli chcecie więcej wiosennego mierzenia. Zaczynamy od tego t-shirtu, który mam na sobie, a na sobie mamy taki biały t-shirt zwykły w serek z krótkim rękawkiem. On był sprzedawany w secie w secie podwójnym, tak jakby dwa t-shirty w jednym opakowaniu i tutaj w tym zestawie był właśnie ten, który mam na sobie, plus czarny, taki basicowy. No ten krój jest taki troszeczkę tutaj powiedzmy, jak możecie zobaczyć, rękawek taki troszeczkę ciągnie tutaj niżej, więc jest taki troszeczkę kimonowy, krótki rękawek, prościutki, bardzo miły materiał, bawełna jest bardzo miła. Tutaj mamy akurat, nie wiem, czy są tulipany, czy jakieś po prostu kwiaty, taki fajny wiosenny vibe. Druga czarna koszulka, która była w tym secie, jest zupełnie czarna, gładka, bez właśnie takich nadruków, więc taki t-shircik jak najbardziej do jeansów, czy właśnie do ubrania coś nowego z krótkim rękawkiem, do zarzucenia na siebie właśnie na wiosnę. W ogóle to wydaje mi się, że kupowanie takich t-shirtów w setach jest najbardziej opłacalne i w ogóle to czarna i biała koszulka w szafie każdej kobiety to jest taki must have. I muszę Wam się przyznać, że u mnie w mojej szafie trochę jej brakuje, więc trzeba będzie je, no, uzupełnić. Nie wiem, czy wspominałam, ale mam na sobie rozmiar 50 przez 52. Ja, jeśli chodzi o rozmiary w cellbes, to zawsze biorę mniejszy, jeśli coś ma elastan, jeśli coś jest takie bardziej rozciągliwe, tutaj też. Sprawdzę Wam jeszcze skład, żeby nie było. W składzie mamy 100% bawełny, więc to jest bardzo właśnie takie miękkie, przyjemne, lekko się rozciąga, lekko się dopasowuje do ciała. To, co się mogę przyczepić, to długość tej bluzeczki. Ona niby się fajnie prezentuje, tutaj przy mierzeniu wszystko dobrze, sięga tej mojej granicy, powiedziałabym. No ale gdzieś tam przy ruszaniu ona będzie podjeżdżała do góry, także na pewno ta bluzka wymaga wyższego stanu, ale myślę, że w dzisiejszych czasach nie ma z tym problemu, bo wysoki stan jest naszym zbawieniem. Więc takie bluzeczki na dzień dobry. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam tutaj pokazać, to jest żółta kurteczka wiatróweczka. Ona zapina się tutaj pod samą górę. Zapnę się na chwilę, żeby po prostu jej nie upaprać moim podkładem. Jak to zapiąć?
O, zapina się tak, tutaj pod samą szyję. I nie wiem, czy pamiętacie, ale ja swego czasu miałam obsesję na punkcie żółtej kurtki, którą się zainspirowałam z serialu Dark. I po prostu ta poprzednia, którą miałam, którą tutaj mierzyłam, pochodziła z Sheinu. Jakoś nie bardzo mi siadła ten materiał, nie bardzo mi siadł, nie o to mi chodziło, po prostu nie szukałam kurtki ortalionowej, takiej powiedzmy z lat 90., ale szukałam właśnie kurtki wiatrówki, kurtki takiej troszeczkę jakby sztormówki. I oto jest, znalazłam ją w sklepie Cellbes, żółciutka, przepiękna wiatróweczka, przepiękna kurtka, która idealnie przyda się na wiosnę, idealnie wpisze się w ten vibe wczesnowiosenny. Ona jest długa, sięga za pupę, powiedzmy nawet, powiedziałabym nawet, że u mnie sięga lekko przed kolano, więc jest to taki bardziej właśnie płaszczyk. Mamy tutaj rękawy długie, szerokie, spokojnie tutaj zmieści się szersza ręka, spokojnie możemy te rękawy podwinąć do 3/4, no po prostu mega, mega sprawa. Zapinana jest na plastikowy zamek, dodatkowo tutaj ma takie napy do zapinania, po bokach ma duże, duże, naprawdę duże kieszenie, plus tutaj takie coś, taki schoweczek na dokumenty, na takie rzeczy powiedzmy cenniejsze. Ma kaptur. Założymy jeszcze kaptur. Kaptur jest naprawdę obszerny i prezentuje się właśnie tak. No i sama w sobie jest przegenialna. Słuchajcie, pierwsze co jak ją zobaczyłam, to po prostu no padłam z wrażenia. Od razu wam powiem, jaki mam rozmiar na sobie. Na sobie mam rozmiar 50 przez 52 i w biuście jest bardzo dopasowana, znaczy bardzo dopasowana. Mam tutaj kilka centymetrów luzu, także spokojnie, nic mi tutaj nie ciśnie, nic nie uwiera, także to jest super, ale to jak ta kurtka jest odszyta, to jak jest wykonana, to z jakiego materiału, to jest po prostu szok. Ona ma taki grubszy materiał na wierzchu i tak w dotyku czuć, jakby był po prostu woskowany, czyli dobrze, czyli właśnie jest to kurtka właśnie taka na wiatr, na może przeciwdeszczowa, może taka bardziej, no właśnie taka sztormówka, taka cieniutka. Właśnie o taką kurtkę mi chodziło. Kurczę, no właśnie o taką kurtkę mi chodziło. Po prostu, no ideał. Ideał. Pokażę wam jeszcze pod spodem. Pod spodem ona ma taki, to jest taka jakby siateczka. Nie wiem, czy to zobaczycie, jeśli tak, to jeśli nie, to na przebitkach. Tutaj też widzę, że jest ukryta jeszcze jedna kieszonka, której do tej pory nie wyczaiłam, ale jest, jak widzicie. Także pod spodem mamy taką siateczkę. No i kolor. <laughs> No kolor jest po prostu cudowny, cudowny po prostu żółty kolor, który rozpromieni największe zachmurzenie, Rozsunie wszystkie chmury, doda energii, doda optymizmu, doda uśmiechu na twarzy. Kto powiedział, że cały czas musimy chodzić w czarnych kurtkach? Ja w tą zimę nachodziłam się w czarnej kurtce za wszystkie czasy i szczerze powiedziawszy, to mam dość. A taka kurtałka do zarzucenia, t-shircik, nawet taki, dżinsiki, ta kurteczka i w drogę. Dajcie znać, co sądzicie, jak wam się podoba. Fajne, nie? Kolejna rzecz ze sklepu Cellbes. To sukienka, czarna sukienka, jak możecie zobaczyć, jeśli jesteście spostrzegawczy, to tak, to jest ten sam wzór właśnie, który pokazywałam wam na t-shircie. Przy czym tutaj mamy sukienkę, czarną sukienkę. Sukienki wracają do mnie, u mnie do łask po śnie zimowym, ale też nie chciałam za bardzo szaleć z kolorami w tych pierwszych miesiącach wiosennych, dlatego zdecydowałam się na sukienkę czarną z takim małym dekolcikiem. Nie jest duszący, wszystko jest fajnie, chociaż fajniej by było, gdyby był pserek, ale jest jak najbardziej ok. Rękawy są szerokie, są naprawdę szerokie, jak widzicie, są takie bardzo rozszerzane. Do łokcia, nawet powiedziałabym, że są takie 3/4. Sukienka odcina się pod biustem i rozkloszowuje się delikatnie, rozkloszowuje się na dole. Przy czym nie ma gumki w pasie, aczkolwiek gumki znajdują się, ale po bokach. I one tak lekko tutaj ściągają, zaznaczają tą talię, odcinają właśnie pas i na dole ta sukienka pięknie tutaj nam fruwa, bo mamy tutaj wiskozę, 100% wiskozy, czyli mój ulubiony materiał, który sprawdzi się na każdą okazję. I ja tą sukienkę widzę właśnie zarówno do czarnych kozaków, jakichś takich super fajnych, za właśnie za kolanko, ale fajnie też będzie wyglądała do czółenek różowych, może jakichś białych sandałków. Nawet powiedziałabym, że na lato, nawet powiedziałabym, że na cieplejsze dni jak najbardziej się sprawdzi, no bo ten materiał to jest po prostu zarąbista sprawa. No i czuję się w niej super, czuję się w niej super, mam rozmiar 50 przez 52, wydaje mi się, że jest super dobranie, bardzo dobrze tutaj w biuście wszystko ładnie leży. Tutaj na dole ona jest też dopasowana, nie jest bardzo rozkloszowana, jak mówiłam, nie jest też marszczona. Troszeczkę może być podkreślony brzuszek, u mnie na pewno będzie podkreślony brzuch, ale ja się tym nie przejmuję, wydaje mi się, że jakaś dobra, wyszczuplająca bielizna załatwi sprawę, ewentualnie po prostu trzeba będzie mniej jeść. Kolejny raz zaskoczyło mnie to, jaki super jest to materiał. Ja znam wiskozę, ja wiem, jaki to jest materiał, ale to jest naprawdę porządna i gruba wiskoza, naprawdę porządny materiał, taki właśnie mięsisty, taki gruby, taki jakby właśnie grubo tkany, nie jest przeźroczysty taki, bo niektóre te sukienki, które mam w szafie, to są właśnie z wiskozy, ale są takie, wiecie, fruwająco przeźroczyste, a ta nie, no naprawdę wydaje mi się, że no będzie na każdą okazję super i no po prostu kolejny raz jestem w szoku. Dajcie znać, jak Wam się podoba, jak się w niej prezentuje i czy Wy lubicie kupować takie właśnie uniwersalne sukienki, bo wydaje mi się, że nawet tą sukienkę spokojnie ubrałabym na zimę, właśnie przez to, że kolor jest taki ciemny, no ale na wiosnę kwiatuszki jak najbardziej na tak. Kolejną rzecz, którą zamówiłam w sklepie Cellbes, jest czarny kardigan. Ja wiem, że kolor może nie do końca wiosenny, ale tak się akurat złożyło, że w mojej szafie nie mam takiego kardigana. Wiecie, że kardigany uwielbiam, więc stwierdziłam, że taka klasyka w szafie jak najbardziej się przyda. I zamówiłam właśnie taki kardigan o kroju płaszcza. I mam tutaj rozmiar też 50 przez 52 i tutaj akurat chcę Was przestrzec. Jeśli chcecie się w nim omotać, jeśli chcecie więcej założyć, to proponuję wziąć rozmiar większy. Bo jak zobaczycie na przebitkach, ja mogę się nim tutaj tak jakby opasać, mogę go zawiązać, ale to już jest końcóweczka, to już tutaj jest końcóweczka, to już tutaj rozjeżdża, więc jeśli chcecie się bardziej nim zawiązać, bardziej nim omotać, no to polecam wziąć rozmiar większy. Przypomnę, że ja mam rozmiar 50 przez 52. Ale oprócz tego kardigan mi się mega, mega podoba. Ma bardzo długie rękawy, możecie zobaczyć, że tutaj sięgają do połowy dłoni, ale to nic nie szkodzi, można je sobie wywinąć, można je sobie podwinąć tak właśnie do łokcia. Także wywinąć, podwinąć, co tylko sobie życzycie. Sam materiał bardzo, bardzo mnie zaskoczył, bo byłam przygotowana na to, że będziemy mieć tutaj taki swetrowy materiał, bardzo, bardzo rozciągliwy, bardzo milutki, no i to będzie właściwie bardziej sweter niż płaszcz. A tutaj przyszedł naprawdę świetnej jakości sweter. Naprawdę, nie wiem, czy tu zobaczcie, to jest czarne. To jest czarne, ale jest to taki właśnie materiał dosyć sztywny, dosyć taki elegancki. Tutaj mamy takie klapki, ma taki jakby troszeczkę krój szlafrokowy, tak jak mówiłam, w bokach mamy szlufki, no i dodatkowo mamy dołączony do tego pasek, także możemy się związać, może akurat tak nie, ale może zostawmy sobie troszeczkę miejsca i właśnie tak się zwiążmy. To super robi tutaj nam takie wyszczuplenie, efekt wyszczuplenia, dwie linie. I możemy śmigać nawet do tej sukienki, chociaż tutaj akurat <laughs> mamy taki smutny efekt, no bo czarna sukienka, czarny płaszcz, ale na pewno wygląda to elegancko, na pewno prezentuje się super. Ja wybrałam też taki zestaw właśnie dlatego, żeby skomponować taką stylizację all black, czyli właśnie czarny kardiganek, czarna sukienka, do tego czarne wysokie buty, właśnie kozaki, No i wyglądacie super, ekstra elegancko, fancy i na czasie, no bo teraz takie właśnie stylizacje są modne od stóp do głów, jeden kolor. Jeśli nie widziałyście najnowszych trendów na wiosnę 2020, to link zostawię Wam tutaj. Także tak jak mówiłam, no czarny nie do końca taki wiosenny, ale jak wiecie, no czarny tak czy siak sprawdzi się w każdej szafie, także trochę kwiatków, trochę żółtego w postaci właśnie kurtki, no i ten kardigan, który naprawdę prezentuje się świetnie i kolejny raz będę tutaj piała na temat jakości wykonania, jakości materiału, no bo to jest coś naprawdę niesamowitego. Tak z ciekawości jeszcze zerknę na skład tego kardigana, tego sweterka, jaki tutaj mamy składzik na 100% bawełny i jest prościutki, bez żadnych zapinań, nie zapięty, nie zawiązany, wygląda tak, tak też fajnie wygląda, tak nonszalancko. Nawet powiedziałabym, że właśnie zamiast kurtki, zamiast właśnie jakiejś nawet marynarki, taki miękki sweterek do narzucenia jak najbardziej na tak. Dajcie znać, jak Wam się podoba. No i cóż, na dzisiaj to było wszystko. Dajcie znać, co z tych rzeczy Wam się najbardziej spodobało. Dajcie znać, czy Wy poczyniłyście już jakieś może zakupy wiosenne. Jeśli tak, to koniecznie podzielcie się ze mną swoimi łupami w komentarzach na dole. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. No i tak jak mówiłam, takie zamówienie na przedwiośnie. Przemyciłam nieco koloru, przemyciłam nieco kwiatów, tak nieśmiało bardzo, ale tak jak mówiłam, pierwsze zamówienie, no to wiecie, jeszcze tak nie za bardzo wiadomo, co można, co nie można, czy ubierać kozaki do sukienki, czy nie ubierać kozaków, czy już czułenka. Także takie pierwsze małe, nieśmiałe zamówienie właśnie na rozruch. Tak jak mówiłam, jestem oczarowana jakością materiałów. Dajcie znać, czy lubicie sklep cellbes, czy robicie tam zamówienia. Ja ze swojej strony powiem Wam, że warto czekać na wyprzedaże, warto sprawdzać promocje, bo naprawdę pojawiają się super, super promocje, także polecam obserwować ich profil na Facebooku. W ogóle to najfajniejszą opcją u nich w sklepie jest to, że przychodzą mi SMS-y z informacją o różnych rabatach, także jestem na bieżąco informowana o tym. Jeśli nie lubicie dostawać SMS-ów, to na maila możecie się zapisać na newsletter, wtedy tam będziecie dostawać wszystkie oferty, także no polecam Wam tam właśnie ich obserwować, wtedy będziecie miały dostęp do informacji na bieżąco po prostu. Także na dzisiaj to było wszystko. Zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej mierzonych hauli tutaj na moim kanale, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco, wbijajcie na moje social media, na Facebooka, na Instagrama, na bloga, tam się będą pojawiały stylizacje, również z tymi ciuszkami, które Wam tutaj pokazałam. No i cóż, na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!